Oczywiście składając ten numer naszego tygodnika jeszcze nie mogliśmy wiedzieć, jaki będzie wynik wyborów prezydenckich w pierwszej turze. A nawet gdybyśmy to wiedzieli, nie mógłbym teraz Państwu w ciszy wyborczej tego powiedzieć. Tak samo jak nie mogę powiedzieć, na kogo ja osobiście będę głosował. Ale mogę powiedzieć, na kogo głosuje Waldemar Łysiak. Waldemar Łysiak w tym numerze tygodnika Do Rzeczy głosuje na marszałka Józefa Piłsudskiego. A tak poważnie, chodzi oczywiście o duży tekst Łysiaka poświęcony marszałkowi Piłsudskiemu w osiemdziesiątą rocznicę jego śmierci, która przypada dwunastego maja tego roku. Piszemy sporo o bieżącej polityce, jakżeżby inaczej. Kamila Baranowska o wykolejonej spółdzielni Cezarego Grabarczyka, Piotr Gursztyn pisze o dziennikarskich kibolach i o brzydkich stronach mediów, które znowu jaskrawo pokazały się w czasie kampanii wyborczej. Wojciech Wybranowski o agentach wpływu w polskim życiu publicznym. Ja mam przyjemność przypomnieć Państwu całą serię wpadek i przejawów nieudolności naszej policji. Polecam serdecznie wywiad z dramaturgiem Wojciechem Tomczykiem, który opowiada o tym, jak to odmówiono druku jego sztuki, bo była o żołnierzach wyklętych i zaproponowano, żeby może dla równowagi wprowadził tam postać jakiegoś zamęczonego przed wojną w Berezie komunisty. Niestety nie udało mu się żadnego komunisty zamęczonego przed wojną w polskich więzieniach znaleźć. A Szewach Weiss e, zatytułował swój felieton Lewica wszędzie przegrywa. Dotyczy to oczywiście wyborów w Wielkiej Brytanii e, i wyborów, po których szef przegranej Partii Pracy stwierdził, że lewica przegrała z falą, wzbierającą falą nacjonalizmu. Mam nadzieję, że ta fala dotrze i do nas, dlatego w nawiązaniu do naszej okładki pozwolę sobie pożegnać się z Państwem staropolskim czołem Wielkiej Polsce.